Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem Wam zrobić krótki instruktaż na temat ustawiania ostrości w aparatach ZORKI4, no i ZORKI 4K oczywiście. Dwie Zorki pokażę na jednej, no ale 62 rocznik i 55. Jeśli chodzi o... Nie będę się tutaj rozwijał na temat budowy i tutaj dalmierza i samego tego wizjera. Natomiast mamy wizjer troszkę lusterkowy, ponieważ część przechodzi na tak zwaną ostrość. O co chodzi? Chodzi o to, że gdy chcemy zrobić zdjęcie tym aparatem, musimy ustawić ostrość. Ustawienie ostrości poprzez przemieszczenie pierścienia w lewo lub w prawo w odpowiednią pozycję, tak aby ostrość została ustawiona. Ale zanim do tego przejdziemy, musimy pamiętać o tym, że każdy z nas ma inny wzrok, inną wadę lub brak tej wady. I żeby ustawić wizjer prawidłowo, mamy tutaj takie specjalne pokrętło. Tym pokrętłem ustawiamy ostrość wizjera pod oko. Tutaj nic nie zmienia, to nie jest tak, że wpływamy tutaj na zdjęcie samo w aparacie, natomiast tutaj ustawiamy ostrość wizjera do oka. Później, żeby zrobić zdjęcie, o czym już mówiłem wcześniej, żeby ustawić czas naświetlania, nakręcamy naciąg, ustawiamy sobie czas naświetlania, no i trzeba przybrać przysłonę. Przysłona jest sprawą prostą, bo możemy to ustawić pierścieniem zewnętrznym, ale żeby ustalić i ustawić ostrość aparatu, musimy zrobić jedną bardzo ciekawą rzecz. Jeżeli widzicie, w środku widać taki innej barwy kwadracik. Jak przyjrzycie się okiem, tutaj nie będzie niestety nic widać, bo nie mam takich możliwości technicznych, ale jak się przyjrzycie okiem, czy jak okiem będziecie patrzeć przez aparat, przez wizjer, zobaczycie, że dookoła tego kwadratu ostrość jest jakby stała. Tą stałą ostrość ustawiamy tutaj tym pokrętłem, który pokazałem przed chwilą. Ale żeby zdjęcie było ostre, musimy pierścieniem ostrości doprowadzić do tego, żeby obiekt, który znajduje się w kwadracie, jego część zrównała się krawędziami z tą częścią zewnętrzną. Tylko wtedy będziemy mieli pewność, że ostrość została ustawiona w sposób prawidłowy. Bardzo proste rozwiązanie, bardzo przyjemne i możecie mi wierzyć lub nie, działa. Działa rewelacyjnie. Taka trochę magia. Więc pamiętajmy, żeby ustawić ostrość, patrzymy przez wizjer, ustawiamy wizjer pod nasze oko. Jak już ustawimy pod oko, ten kwadracik, który tutaj widać na nagraniu, ten jasniejszej barwy, który jest w środku wizjera, kierujemy na obiekt razem w całości, po czym ustawiamy ostrość w stosunku do tego kwadratu.
Jak jest, pokrywa się ten kwadracik wewnętrzny z zewnętrzną częścią, wtedy mamy pewność, że ostrość została ustawiona w sposób prawidłowy i będziemy mieli ostre zdjęcie. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam, no i do zobaczenia.